Siemanko. Jak chcecie wiedzieć, jak się zmienia kierownicę z przedliftowej na poliftową, no to zobaczcie, jak to się robi. A więc tak, pierwsze co, musicie się zaopatrzyć w takie imbusiki, torksy, zwał jak zwał. Yy, musicie się uzbroić w taki, taki, w takie narzędzia. Yy, tutaj torksem numer dwadzieścia pięć odkręcacie po boku. Tu, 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 do dziurki. Odkręcacie z jednej strony, jeszcze mam odkręcone. Z drugiej strony też tak samo. I macie już luźną wtedy poduszkę. Sekunda, pięć. Ta poduszka Wam się zluźni. Wtedy musicie sobie wziąć tu z góry i cyk. Musicie uważać, bo wtedy tu będą te kable. Ja już mam to wszystko odpięte. Tak więc one były tutaj. W środku był przymocowany czarny do czarnego, siwy do siwego, co nie? Tutaj macie. Żeby je zdjąć, to są takie zapadki ruchome. One były tak, trzeba przesunąć do dołu i tutaj sobie czymś podważyć. Pierwsze, pierwsze z tego co pamiętam, trzeba było zdjąć czarny i to trzeba, trzeba nagnieść tutaj z dwóch stron, z jednej strony i z drugiej strony równocześnie, wtedy on wyskoczy. I drugi tak samo. Jeżeli będziemy mieli to uwolnione, odkładamy, wyciągamy samą tutaj tą złączkę. Pociągniemy za kabel, cyk, wyskoczyło. Chowamy torksika i bierzemy odpowiedni torks i go odkręcamy. I go odkręcamy. Ja akurat mówię, no to wszystko miałem już luźne, sobie wcześniej troszeczkę to przygotowałem. No sobie nagnieść, bo tutaj jest taka sprężyna, tak więc kierownicę dopychamy, nogami się sobie możemy zaprzeć. Ciach. Jak to mamy, to wtedy wszystko nam wychodzi. Prawie. Musimy sobie tylko to przeciągnąć, tutaj nic nie odczepiamy. Wyrzucam tą kierownicę w pizdu. A żeby założyć, no to montaż jest bardzo też prosty. Ciągamy, patrzymy, żeby było wszystko tutaj równo, o, tutaj na tym czerwonym polu. Przekręcamy.
Dobra, śrubę już dociągnąłem. Ja ogólnie mam tutaj na blokadzie, tak więc mogłem sobie mocno spokojnie dokręcić ją do, do, dokręcić. No i tutaj równo patrzymy, żeby było. Już mi troszeczkę źle wchodzi. Równiutko piny weszły, superowo. Siedzi w porządku. Yy, następnie podłączamy tak samo jak wcześniej poduszeczkę. Yy, tak, yy, ja musiałem mieć dwie ręce, tak więc przepraszam, ale po prostu tylko powkładałem te wtyczki tutaj do środka. Yy, tam jest różnica kolorów, bo na tej kierownicy jest chyba zielony i, i żółty, ale tylko te wtyczki pasują tak samo, po prostu z tej poduszki może weźmiemy to. O. Tam ma tutaj oryginalnie czarny i siwy, a tam jest zielony, yy, żółty, ten jest żółty, a ten jest zielony. Ale ogólnie te kabelki pasują tylko i wyłącznie do tego, jak zauważycie sobie tutaj, mają specjalne wycięcia, tak więc i te tak samo też pasują. Do całego zabiegu proponuję sobie odłączyć pierwszy akumulator, żeby nie, nie pojawiły się jakieś błędy. Tyle co oczywiście to trzeba potem wgrać kod do, do radia. Jak sami tutaj widzieliście, przebiega to dosłownie bardzo szybko, w szybkim tempie. Wystarczy tylko mieć tutaj zestaw torksów, jakieś podstawowe tutaj jakieś klucze, grzechotki, czy tam jakieś tam innego rodzaju jakieś śrubokręty. No i tyle, no. Prosta operacja, szybko, sprawnie. I mamy, możemy się już cieszyć, cieszyć tutaj nową kierownicą, a żeby było wszystko udowodnione, że wszystko działa, załączymy sobie radyjko. Niech to nie piszczy, dobra, wszystko jest ok. Dobra, tutaj, dobra, jak widzicie, zmniejsza się, ścisza się. Tutaj jedziemy dalej, następna stacja. Wszystko działa. Zmiana fali. Wyciszenie też działa. No i tutaj podstawowe rzeczy też będą Wam działać. To jest wszystko kompatybilne. Tak więc zapraszam do kolejnego filmiku. Jak Wam się podobało, łapkę w górę, nie, łapka w dół. Będę wiedział przynajmniej jak, na, jak dodawać filmiki kolejne. A tymczasem na razie pozdrawiam. Cześć.